Hejka, nazywam się Nikol, a tutaj jest mój koń Sonet i dzisiaj mamy trening skokowy. A dzisiaj jest piękna pogoda, mamy trening o osiemnastej piętnaście, więc nie będzie już dzisiaj chyba tak ciemno, jak było wtedy, bo wtedy było dopiero o dwudziestej ciemno, ale mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze zdążymy poskakać, jak będzie jasno i będziemy coś widzieć. Więc lecimy z treningami przed naszą licencją, bo chcemy ją zdać w końcu. Soneciszcze jest już osiodłane, ja też mam już na sobie kask. Oczywiście, że jak zwykle mamy ten sam e, strój treningowy. E, no i najważniejsza maseczka e, na nosek też jest przeciwkowidowa. <laughs> Ja dzisiaj nie mam makijażu, więc się nie przestraszcie <laughs> mojego widoku. Mamy jeszcze dużo czasu w sumie do treningu, bo aż piętnaście minut, jak w sumie nie dwadzieścia. To idziemy i tak po prostu ustępować i się dobrze koń rozstępuje przynajmniej. Nie? Kotocik, co na to powiesz? Wygląda, jakby nie chciał. <laughs> Ale w sumie też wyglądam, jakbym nie chciała. Już wsiadłam na Soneta i właśnie stępujemy sobie tutaj na trawce obok placu, żeby nie przeszkadzać na placu i żeby nie kurzyć. Więc czekamy na naszą panią trener i będziemy jeździć.
Przytrzymaj delikatnie na wodzy. Tak, o!
Madzia drogi.
Dobrze, nic się nie stało. Pogłasz, bo zareagowała, posłuchała ciebie. Zrób. Dobra, mogę już?
Tak.
A nie szkodzi, nie szkodzi. A. I daj mu na pierwszej przeszkodzie pociągnąć szyją, a ląduj na strzemię. Na strzemię. O tak. O widzisz, dobrze.
Cztery były.
Super, wylądował na lewo. To teraz pojedziesz na pięć. Ja wiem, że jest na cztery.
Na pięć, Nikola, teraz troszkę krótszy galop. Ale nie zamykaj ręki. Nie, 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 nie blokuj ręki. Miękka ręka. Miękka ręka, miękka. Raz, dwa, tak. Dobra, przejdź do stępa. Tak, ładnie na prawo, zmień sobie kierunek. O, super. Tak. I tak samo, Nikola, patrzysz do przodu i potem ładnie na prawo się kręcisz. Mięciutko, miękko, miękko. O, widzisz, super. Bardzo dobrze. Pochwal go i do stępa. Patrz do przodu, miękka ręka, super, bardzo dobrze. Jeszcze troszkę ląduj bardziej na strzemię. Teraz pojedzie stacjonatę. Patrz już na stacjonatę do przodu. Nisko rączka, równy galop. Galop, galop, galop. Uff, dobry koń. Tylko ty się nie zabrałaś. Leciutko, pupa do góry. O tak. Teraz już nie przeskoczy, bo się spiął. Tak, i teraz okser. Patrz tutaj. Jak już zro... Jak zrobi taką zmianę, to już jest dobrze. Patrz do przodu. pięć, cztery, trzy, dwa. Super. Czego się przetarł? Ale gdzie? Ale czego? Dobra. O! Patrz do przodu. pięć, cztery, trzy, dwa. Super. I na lewo teraz wylądował dziadek.
Mhm.
A, jedź.
Dzisiejszy trening był taki bardziej lightowy, trochę popracowaliśmy nad lądowaniami na lewo, ale nie skakaliśmy jakoś bardzo ambitnie, więc no w sumie to tyle w tym dzisiejszym odcinku. Wiem, że był trochę krótki, no ale nic więcej tutaj w sumie nie upcham, więc widzimy się w następnym odcinku. Pa!